To jest nasza przyszłość. To jest nasza przyszłość i jest jasna. Ciężko uwierzyć, jak daleko zaszliśmy już. Team Roślina Przyszłość, tutaj jest Team Roślina Przyszłość. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i komentarz, bo to pomoże mi jakby zwiększyć zasięgi i w ogóle wszystko będzie fajnie, nasz kanał będzie się rozwijać. Bardzo dziękuję za pięćdziesiąt dziewięć subskrypcji, dla mnie to jest wspaniała liczba. O nie, oj, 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 żebym ja tutaj. Yy, I oczywiście zapraszam do subskrybowania osób, które mnie jeszcze nie subskrybują, bo dosłownie jednego suba brakuje do sześćdziesięciu subskrypcji. A naszym celem to do, a naszym, a jest taki cel, nie wiem czy widzicie, żeby dobić stóweczkę do wakacji. Fajnie by było, nie? Miał być dzisiaj inny filmik, ale on się raczej pojawi dopiero jutro. Przez moje nieprzemyślane błędy niestety nie jestem w stanie go jeszcze nagrać, ale wleci fajny odcineczek niedługo. Myślę, że nawet już jutro. Nie no, w sumie jutro wleci. Fajny odcinek, bo jak mówiłem w poprzednim vlogu, chcę wrócić trochę do starych serii, takich jak openingi, vlogi, który a propos wczoraj wleciał vlog, jeśli jeszcze nie widziałeś tego odcinka lub nie widziałeś, to zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję, jak jeszcze tego nie robisz, z dzwoneczkiem, żeby mieć wszystkie powiadomienia, no i wiadomo, komentarz dla zasięgu, bo to mi bardzo pomoże. Każdemu kanałowi w zasadzie pomoże. Okej, lecimy sobie na spokojnie. Jak już mówiłem, wiem, że niektórym może się to nudzić, że ciągle używam w zasadzie w każdym odcinku, w którym jestem w stanie, używam inżyniera. A to jest moja ulubiona małpka. I bez niej po prostu nie, nie w ogóle nie da się żyć. Przynajmniej ja tak nie tak. A to w sumie nie opłaca mi się. Opłaca mi się Monkey Suba postawić, takiego ogólnego bardziej. I przepraszam was bardzo serdecznie yy, za to, ale niestety nie jestem w stanie nagrywać Bloons T D sześć. Niestety, ale jak próbowałem nagrać odcinek, to nie dało rady nagrać. Niestety. Były duże problemy i niestety, ale no nie jestem w stanie.
Nagrywać Bloons T D sześć, ale myślę, że live'iki damy radę zrobić, więc jakby w Bloons T D sześć gramy prywatnie, ale mamy Bloons T D pięć, a ta seria prędko się nie skończy, bo mamy pełno map do robienia. Skoro teraz na live'ach będzie Bloons T D sześć, no to jeszcze co najmniej trzydzieści odcinków z tego będzie. Bo naszym celem jest przejście wszystkich map w Bloons T D pięć. Minimum na easy, a potem będziemy robić to medium, hard, może impoppable. Nie wiem, no wiecie, może być różnie. Gorsze pytanie, co tutaj nagrać po balonikach, ale to jeszcze jest co najmniej miesiąc czasu. Skoro teraz blon, baloniki nie będą wlatywać masowo codziennie. To jest jeden z planów, żeby, wiecie, jakby kanał taki był bardziej... Bo zauważyłem, że jak wrzucam ciągle coś na okrągło, no to jest, są te spadeczki, nie? A nie, chcie, nie chcemy spadków, my chcemy wzrosty. Dlatego teraz będzie większe zróżnicowanie ogólnie odcinków, że raz wleci to, raz wleci tamto, raz wleci jeszcze coś innego. Głównie dzięki vlogom zawdzięczam. Głównie dzięki vlogom zawdzięczam mm, to, co teraz mamy. Bo vlogi to była w ogóle pierwsza seria na moim kanale. W sumie pierwsza to był opening, openingi, ale taką najwie-, największą, najwięcej wyświetleń to wiem, że zawsze jeśli chodzi o serię, no to robiły przeważnie vlogi. Więc wracamy do vlogów, chociaż będzie... Vlogi będą dosyć rzadko, ale jakieś tam będą, nie? A jak nie będzie można vlogów, no to po prostu nie będzie filmu, nie? Żeby to zróżnicowanie zachować. Taki mam plan i mam nadzieję, że on poskutkuje. Dobra, mamy już pułapkę. Jest bardzo dobrze. Ta pułapka się... Aha, tu się postawiła. No takie średnie miejsce, ale i tak lepiej, lepsze to niż nic, bo nie cierpię tej mapy. Serio tu nie mogę postawić. Czekajcie, ile my tu tego mamy. Gdzie jest? A ja chcę kupić. Gdzie to jest? O.
Bo Moaba to nie wiem, czy my jak my tak będzie zresztą, no, warto te kilka monkey subów, tak wiecie, zostawić, no bo no bo mimo wszystko mm, ajajaj. Wiecie, dla bezpieczeństwa, bo nie chciałbym przegrać na easy, bo to by było no słabe, bo jestem dość, dość sporym wyjadaczem, bo grałem w Bloons T D jeden, Bloons T D dwa, Bloons T D trzy, Bloons T D cztery. No i teraz w piątkę i w szóstkę, nie? Grałem we wszystkie części. Może dość późno, bo jeśli chodzi o cztery, o pierwszą, drugą, trzecią i czwartą część, to grałem może jakieś dwa lata temu w to. O nie, przeszło. A, kamo balony, nie cierpi ich. Dobra, postawimy Bucanera może jednego. Bo on widzi. On widzi kamo balony i one już nie są wtedy takie niewidzialne. Okej, zwiększę ci zasięg, inżynier, żebyś tam mógł sobie te baloniki tam... Okej. Czekajcie, czterdziesta piąta albo cztery... Albo nie. Nie ma znaczenia. Mm, mhm, mhm. Dobra, czyli tam już nic nie postawię. Okej. Warto wiedzieć. Chciałem sprawdzić. Okej, teraz idziemy up. Chwila prawdy. O, dosyć dobrze. Kamo balony to było zawsze mój nemezis po prostu. Dobra, zostawię Dartlingana, nie wiem po co. Dartling Gun jest lepszy w szóstce. W szóstce nie trzeba... Można go po prostu ustawić, set target. Znaczy tu też można, ale to trzeba domek kupić do Dartling Guna. Mi się nie chce wydawać dolarków na Dartling Guny. <clears throat> O, no taka prawda. No, pan sobie tam troszeczkę powalczy. Znowu tutaj? Jej, kolejna runda wygrana. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, to dziękuję Ci za obejrzenie całego odcinka, bo wpływa to dobrze na algorytm YouTube'a, który mnie nie lubi. Super, subskrypcja, jeśli tego nie robisz, z dzwoneczkiem na wszystkie powiadomienia, łapeczka w górę, jakiś komentarz. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Pa! Pa!